Belarus 952.2 o mocy 90 koni mechanicznych. Na monobloku taka nowość, traktor z rewersem. Rewers oczywiście mechaniczny. Na skrzyni biegów czterobiegowej o przełożeniach 14 biegów do przodu, 4 do tyłu. Skrzynia biegów mechaniczna, synchronizowana. Prędkość ciągnika 39 km na godzinę. Pokażemy teraz rewersik. Skrzynia biegów mechaniczna synchronizowana. Dźwignia od zakresu polowego i szosowego. Na zakresie polowym mamy 3 biegi, na zakresie szosowym 4 biegi. Dodatkowo do każdego biegu reduktor, żółw, zając. A oto najnowsza dźwignia, czyli mechaniczny rewers. Dźwignia od sterowania hydrauliką zewnętrzną. Sterowanie tylnym podnośnikiem, gaz ręczny.